W branży nieruchomości, gdzie wybór ofert jest ogromny, konkurencja zacięta, często to relacje, jakie budujemy z naszymi klientami jako agenci nieruchomości, są kluczowe w osiągnięciu przez nas sukcesu. Ale jak zbudować trwałe relacje? Czy jest to możliwe? Od czego zacząć? I o tym dzisiaj będzie w moim najnowszym odcinku. Zostańcie ze mną, subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami w każdą niedzielę o dziewiątej. Ja nazywam się Agnieszka Głowacka i razem z mężem od ośmiu lat prowadzę biuro nieruchomości Adwestor Premium House w Poznaniu. Budujemy zespół agentów i spełniamy marzenia naszych klientów o ich własnych domach i nieruchomościach. A od czego w ogóle zacząć budowanie relacji z naszymi klientami? Myślę, że kluczowe będzie zrozumienie ich potrzeb, ich motywacji, ich motywatorów do tego, dlaczego chcą sprzedać bądź kupić daną nieruchomość. Więc Twoim zadaniem jako agenta nieruchomości jest tak y, ułożyć rozmowę i spotkanie z klientem, aby poznać jego motywację. Jeśli jesteś na spotkaniu pozyskowym i zależy Ci, aby przyjąć daną nieruchomość do swojej oferty, to pamiętaj, że musisz tą nieruchomość na chwilę odstawić na bok, a zapytać się swoim klientom, dlaczego sprzedają tą nieruchomość. E, oczywiście <laughs> jest to dość trudne pytanie i na początku ciężko, kiedy mamy jeszcze taki dystans i nie mamy zbudowanej te, tej relacji, e, nawiązać taką nić porozumienia, aby zapytać tak wprost, dlaczego Państwo sprzedajecie tą, tą nieruchomość. Dlatego na początku właśnie trzeba dać siebie poznać jako osobę, która jest, <clears throat> która budzi zaufanie, która jest godna tego zaufania i wówczas tak poprowadzić rozmowę, aby dowiedzieć się właśnie, w jakiej są sytuacji, jakie są ich prawdziwe potrzeby, oczekiwania, dlaczego sprzedają daną nieruchomość. Zresztą nawiązując taką rozmowę podczas pierwszego spotkania, klienci też sami opowiadają o swojej sytuacji. I warto być tutaj czujnym na to, aby wychwycić z danej rozmowy najważniejsze rzeczy i poznać tak naprawdę prawdziwe pragnienia tych ludzi. Bardzo ważne jest też zrozumienie takich preferencji i planów na przyszłość, bo słuchajcie, musicie wiedzieć, że niektórzy ludzie sprzedają daną nieruchomość, ponieważ powiększa im się rodzina i potrzebują innej, większej nieruchomości, albo rodzina się zmniejszyła ze względu na rozwód czy śmierć jednej z osób, które dotychczas zamieszkiwały razem, więc są to sytuacje albo bardzo radosne, wiążące się z czymś nowym, z, z powiększaniem rodziny, dobrobytu i tak dalej, albo z czymś smutnym typu rozwód, śmierć. Więc Waszym zadaniem jest poznanie tej sytuacji życiowej i tego, w jakiej sytuacji aktualnie znajdują się właściciele danej nieruchomości. Tak samo przy pracy z klientem poszukującym, kupującym też musicie wiedzieć, dlaczego on kupuje, co jest powodem i jak najbardziej zagłębić się w tą sytuację, budując oczywiście odpowiednie poczucie zaufania, żeby ci klienci no, też byli w stanie Tobie opowiedzieć o takich swoich, no, często też bardzo osobistych sytuacjach i mm, trudach, tak?
Kolejny czynnik to myślę, że personalizacja doświadczenia. Musimy wiedzieć, że każdy klient jest inny i warto też to docenić i według tego podążać, budując swoją markę osobistą w nieruchomościach i pracując z klientami. Bardzo ważne jest takie personalne, indywidualne podejście, dopaso- dopasowanie się do tego klienta, tak? Rozpoznanie jego potrzeb na początku naszej relacji, naszej współpracy jest bardzo istotne w tym, aby nasze, nasza współpraca była właśnie odpowiedzią na te potrzeby. Czyli jeśli mamy klienta, który właśnie preferuje taką a taką formę kontaktu, który jest taki, pracuje w tych godzinach i w tych, musimy też to uszanować, aby jak najbardziej dopasować się też do jego takich indywidualnych potrzeb i preferencji. To jest bardzo ważne, żeby też właśnie na tych pierwszych spotkaniach to wszystko sobie ustalać, aby mieć później jasność tego, że spełniamy te oczekiwania tych klienta i że ta nasza, często właśnie agenci mm, piszą o sobie jako swoje wyróżniki, że indywidualne podejście, indywidualna obsługa klienta, więc jeśli tak piszecie, to faktycznie zachowajcie tą indywidualną obsługę i to indywidualne podejście, tak? Jeśli zapewniacie o tym już w takiej swojej komunikacji jeszcze przed współpracą, to pamiętajcie, że tego słowa trzeba dotrzymać i faktycznie indywidualnie podchodzić do każdego klienta i spełniać jego indywidualne potrzeby, a trzeba pamiętać, że każdy może mieć inne, więc warto też to dokładnie na początku zbadać, zdiagnozować, czego ten klient od Ciebie oczekuje i czy Ty jesteś w stanie spełnić te oczekiwania i dopasować swój schemat działania do tych indywidualnych, personalnych potrzeb. Profesjonalizm i szacunek. Niezależnie od sytuacji bardzo ważne jest to, aby zachowywać się profesjonalnie i z dużym szacunkiem do naszych klientów. Czy to do właścicieli, z którymi e, współpracujemy, czy do klientów, którzy przychodzą na prezentację. Musimy pamiętać, że ludzie są różni, różnie się zachowują, niektórzy mają wyższy ten poziom e, profesjonalizmu i szacunku, a inni troszkę niższy i niestety, ale musimy po prostu wziąć też na swoje barki to, że my zachowujemy się dla każdego jednakowo. Więc dla mnie na przykład bardzo ważne jest to, aby podczas każdej prezentacji nasi agenci byli profesjonalni i z szacunkiem odnosili do wszystkich klientów, żeby też właśnie klient, który przychodzi na, prez- na prezentację, miał takie do, doświadczenie współpracy z naszą marką oparte na naprawdę najwyższej jakości obsługi i takim właśnie bardzo mocnym profesjonalizmie. Bardzo mi zależy i moją misją jest budowanie pozytywnego wizerunku agenta i ten profesjonalizm jest dla mnie numer jeden, jeśli chodzi o naszą pracę. Bardzo ważne jest dla mnie zrozumienie potrzeb i empatia, wejście w takie buty klienta, jak to się mówi, czyli spojrzenie czasami też jego oczami na daną sytuację, czy to klient właściciel, czy klient, który przychodzi do nas na prezentację. Jeśli chcemy, słuchajcie, sprzedać daną nieruchomość na prezentacji, musimy jak najbardziej też budować relacje z tym klientem. Już jakby pomijając to, że mamy relację z klientem, z którym współpracujemy, ale budujemy też relacje z naszymi klientami oglądającymi, Nawet jeśli pracujemy jednostronnie, czyli tylko wynagradza nas właściciel, to pamiętajmy o tym, że ten klient kupujący, poszukujący, który przychodzi na prezentację, jest naszym potencjalnym klientem. Już pomijam fakt to, że no każdego obsługujemy profesjonalnie, z dużą starannością i każdy może być tym klientem, który będzie się decydował na zakup tej nieruchomości, którą prezentujemy, ale pamiętajmy też to, że każdy z tych klientów, no każdy może nie, ale w dużej mierze, w dużej większości oni też mają nieruchomość. Jeśli kupują coś innego, no to często mogą mieć coś albo innego na wynajem bądź na sprzedaż, więc uważam i zawsze to podkreślam, że prezentacja jest świetnym punktem na budowanie relacji, na pokazanie siebie z jak najlepszej strony i na sprzedaż, ale swojej usługi i siebie jako agenta nieruchomości, więc warto też mieć pod uwagę, brać pod uwagę to, że przez cały czas naszej pracy my musimy być profesjonalni, empatyczni, rozpoznawać potrzeby naszych klientów, niezależnie czy to będzie właściciel, czy kupujący, ale w każdej sytuacji musimy mieć z tyłu głowy to, że bardzo ważne jest budowanie relacji. Zresztą słuchajcie, mm, mówi się, że klienci nie lubią, kiedy im się coś sprzedaje, za to lubią chodzić na zakupy z ludźmi, którzy są ich przyjaciółmi, ze swoimi przyjaciółmi, więc dlaczego, <laughs> kiedy klient przychodzi do nas na zakupy, na prezentację, dlaczego z nim nie zbudować tej relacji? Nie mówię, że się zaprzyjaźnić, ale na takim poziomie z nim rozmawiać, współpracować, żeby on się dobrze czuł i chętniej dokonał tej decyzji i tego zakupu. Obsługa posprzedażowa czy pamięć o kliencie po zakończeniu transakcji. Musicie wiedzieć, że nasza praca tak naprawdę nie kończy się w momencie sprzedaży, czyli zamknięcia tej, tej współpracy, ale tak naprawdę praca jako agent nieruchomości to tak jakby no styl życia. Współpraca z naszymi klientami nie musi kończyć się na danej, na danej sprzedaży czy, czy zakupie, ale może być świetnym fundamentem pod dalszą współpracę. Zresztą no, na tym nam zależy, żeby tak budować relacje z klientami, aby doświadczenie naszej marki spowodowało to, że za każdym razem, kiedy będzie miał do, do sprzedania jakąś nieruchomość, czy planował zakup, czy ktoś z jego bliskich, to będzie miał w pamięci naszą markę osobistą, markę biura, bo będzie nas pamiętał jako ludzi, którzy zaopiekowali się nim, którzy wsparli go w no, bardzo trudnych decyzjach, bo umówmy się, sprzedaż czy zakup nieruchomości są to transakcje w większości przypadków ludzi raczej no, sporadyczne. Nikt raczej nie kupuje co kilka lat nieruchomości, ale myślę, że właśnie warto budować te relacje, aby ci klienci, nawet jeśli nie dla samych siebie, to polecali nas przecież swoim najbliższym. Dlatego też ludzie, myślę, że bardzo doceniają taką opiekę, którą im dostarczamy, taką kompleksową obsługę, również tą posprzedażową w postaci pomocy przy Dopełnianiu wszelkich formalności związanych czy z przepisywaniem liczników, czy załatwianiem spraw w sądzie wieczystoksięgowym, jeśli należy wykreślić hipotekę, czy wszystkich innych formalnościach, które trzeba załatwić po sprzedaży czy zakupie nieruchomości. Także słuchajcie, jeśli chodzi o moją markę Advestor Premium House, to nam przyświecają takie dwa archetypy. Archetyp mędrca i opiekuna. Archetyp mędrca przyświeca nam dlatego, że chcemy być ekspertem dla naszych klientów i jak najlepiej im doradzać, aby oni się czuli, że mają u swojego boku kogoś, kto się zna na rzeczy, na swoim fachu, robi to najlepiej, najlepiej im doradza i oni biznesowo dobrze wyjdą na tej współpracy, bo dobrze sprzedadzą czy dobrze kupią daną nieruchomość. A z kolei archetyp opiekuna ma uosabiać nasz, nas jako takich właśnie opiekunów, przewodników naszych klientów w takiej no, sytuacji, w której nie każdy musi być biegły, czyli sprzedaż, zakup nieruchomości, więc chcemy temu klientowi dostarczać takie poczucie bycia zaopiekowanym przez cały proces od A do Z, również po sprzedaży i to Wam, Wam bardzo mocno polecam. Nasi klienci to bardzo doceniają, kiedy również po sprzedaży czasami z nimi się kontaktujemy, jakby obserwujemy się gdzieś w mediach społecznościowych i ta relacja cały czas jest utrzymywana. To jest bardzo serdeczne, to nie, nie polega tylko na tym, że zachowujemy tą relację dlatego, że chcemy, żeby nas polecali, ale już w trakcie po prostu no, jesteśmy w jednych, w jednych z najważniejszych rzeczy, momentów w ich życiu, więc siłą rzeczy gdzieś tam jesteśmy ze sobą dość mocno związani emocjonalnie, bo pamiętajcie, że transakcje na rynku nieruchomości to emocje i kiedy my towarzyszymy tym klientom, staramy się być ich opiekunem, no, przyjacielem, taką podporą w, w całej tej transakcji, to ci ludzie naprawdę nas doceniają i te relacje budują się naprawdę na długie lata i warto o to dbać. Kolejną rzeczą, o którą musisz zadbać, budując relacje z klientami, to jest eksperckość i właśnie wiąże się to z tym archetypem mędrca. Dzisiaj klienci tak naprawdę nie potrzebują przedstawicieli handlowych, oni potrzebują doradców, więc wiedza naprawdę buduje zaufanie. Klient, do którego przychodzisz na pozysk nieruchomości, czy też który przychodzi do Ciebie na prezentację, musi wiedzieć, że się znasz na rzeczy, że wiesz, dlaczego to sprzedajesz, po co to sprzedajesz, co sprzedajesz. Musi czuć, że masz wiedzę o rynku i o tym, że jesteś w dobrym miejscu. Więc bardzo mocno przywiązuj wagę do tego, jaką masz wiedzę na temat swojej branży, na temat branży nieruchomości, bo jest to <clears throat> naprawdę istotny fundament w tym, czy klient Ciebie kupi jako agenta nieruchomości. Innym ważnym aspektem w budowaniu relacji z klientami jest komunikacja. Musi być ona na najwyższym poziomie. I mam na myśli komunikację nie tylko na takim pierwszym spotkaniu pozyskowym, gdzie zależy nam na przejęciu oferty i współpracy z tymi klientami, ale na całym procesie.
podczas całego procesu, kiedy to musimy zadbać o to, aby nasi klienci cały czas byli dobrze informowani o tym, co dzieje się z ofertą, jakie są postępy, jakie są ewentualnie, jaki mamy feedback od klientów, którzy oglądają daną nieruchomość. Musimy dbać o to, żeby jak najwięcej informacji przekazywać tym klientom, aby oni się czuli bezpiecznie i zaopiekowani i by wiedzieli, na jakim etapie jest Twoja praca. Ale to też po- pozwoli Ci mm, mieć pewność, że klienci widzą Twoją pracę, tak? I da im to takie poczucie bezpieczeństwa, że Ty faktycznie działasz, a nie tylko wrzuciłeś ofertę na portal, ale też no, coś z nią robisz i działasz, więc to jest bardzo ważne, aby przez cały czas utrzymywać tę komunikację. Ja stosuję też u siebie w biurze coś takiego jak raportowanie, czyli regularnie w, w czasie ustalonym z klientami wcześniej, w zależności czy to jest mieszkanie, czy to jest dom, na inny czas, inny okres tego raportowa- raportowania się umawiamy, ale zachowujemy właśnie coś takiego jak regularne raporty, czyli takie krótkie sprawozdanie z tego, co robimy, jak działamy, ile było kontaktów. Dzięki temu, że mamy dostęp do narzędzi, które analizują dane, możemy naszemu klientowi sporządzić taki bardzo precyzyjny raport mówiący o tym, jak działamy, co robimy, jakie są postępy i w jakim miejscu jesteśmy z daną sprzedażą. Ale też zaznaczę od razu to, że nie każdy klient też lubi takie analizy, lubi dostawać raporty na maila, więc to jest też bardzo ważne, żeby na tym pierwszym spotkaniu, kiedy opowiadamy o tym, jak działamy, że właśnie w ten sposób dbamy o to, żeby klient wiedział, co, co dzieje się na każdym etapie z nieruchomością, to im, informując go o tym, że raportujemy, pytamy go, czy on woli dostać maila, czy woli, żebyśmy do niego zadzwonili i mu to wszystko opowiedzieli, więc to też jest bardzo istotne, bo jeśli będziemy do osoby, która w ogóle kompletnie nie rozumie Excela, raportów i tak dalej, wysyłać y, takie sprawozdania, to może ona w ogóle tego nie będzie czytała, szkoda naszej pracy, a dwa, nie będzie to w ogóle dostarczało jej w ogóle żadnej wartości, więc myślę, że lepiej się umówić na pierwszym spotkaniu z klientem, w jakiej formie mm, preferuje takie sprawozdania y, z naszej pracy. Bo jeśli ktoś woli rozmawiać i dla niego bardziej czytelne jest to, że w kilku zdaniach czy w ciągu tam piętnastominutowej rozmowy zdasz mu całą relację, to może lepiej w ten sposób umówić się na rozmowę i jest to też świetny element na to, żeby tą relację cały czas budować i jakąś, jakąś więź między Wami podtrzymywać. No i jeszcze w sprawie komunikacji muszę też dodać to, że jest ona dwukierunkowa, więc musisz też być otwarty jako agent nieruchomości na to, że klient może dać też Tobie feedback z tego, jak pracujesz, jak w jego oczach wygląda Twoja praca i postępy, które się dzieją na danej ofercie i dzięki, dzięki Twojej pracy, w jakiej sytuacji znajdują się, na jakim etapie sprzedaży danej nieruchomości, więc musisz też wiedzieć to, że klient też ma prawo skontaktować się z Tobą, zadając Tobie pytania i żądać, oczekiwać klarownych, jasnych informacji, więc To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, że ta komunikacja zawsze działa w dwie strony. Także oprócz tego, że Ty informujesz klienta, to musisz być też przygotowany na feedback. Mam nadzieję, że jak najmniej krytyczny, aczkolwiek konstruktywna krytyka jest też bardzo istotna, bo klient też ma inny punkt widzenia niż Ty, więc czasami yy, uważam, że naprawdę można być, warto być otwartym na to, co mówi klient, bo możemy to zobaczyć z, zupełnie z innej perspektywy i nawet wykorzystać jego wskazówki w, w swojej pracy nad daną ofertą. Także myślę, że warto z pokorą podchodzić tutaj też do tego, żeby być otwartym na ten feedback od klienta, od właściciela. A agentom bardzo często brakuje tej pokory, więc warto też nad tym pracować i mieć z tyłu głowy, że ta komunikacja to są dwie strony i przyjmujemy z pokorą również słowa krytyki. Bardzo Was zachęcam do tego, abyście dbali o budowanie relacji ze swoimi klientami już od pierwszych spotkań i dbali o nie również później po zakończeniu transakcji. To jest bardzo ważne i nie bójcie się prosić również o polecenia, ponieważ nasi klienci przyszli często opierają się na opiniach innych ludzi, więc takie referencje, testimoniale, które dostajemy od naszych klientów, są bardzo pomocne później w dalszej naszej pracy. A z klient, z którym zbudowaliśmy, zaufa- zbudowaliśmy, zbudowaliśmy relację, z chęcią wystawi nam taką ocenę i będzie to dla niego również dużą przyjemnością, jeśli będzie mógł pomóc nam w dalszym rozwoju. Słuchajcie, jeśli macie jeszcze inne kwestie, które uważacie, że warto zaznaczyć, jeśli chodzi o budowanie relacji z klientami, napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie będę śledziła te komentarze, które tutaj dopiszecie i będziemy mogli powiększyć tutaj ten zasób, na co warto zwrócić uwagę, budując relacje z klientami. I wiecie co? Podsumowując, na koniec Wam powiem jeszcze jedno. Myślę, że najważniejsze. W relacjach z klientami zapomnij o sobie. Klient nie potrzebuje tak naprawdę Twojej usługi, Twojego produktu. On potrzebuje rozwiązania, rozwiązania swoich problemów. Zakup, sprzedaż nieruchomości to jest, tak jak już wcześniej mówiłam, jakiś problem do rozwiązania. Więc Twoim zadaniem jest tak mu przedstawić korzyści ze współpracy z Tobą, aby ten człowiek widział, że to Ty rozwiążesz jego problem. Więc zapomnij o tym, że przychodzisz do klienta i mówisz o sobie ja, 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 ja. Zadawaj pytania, dopytuj, drąż temat. Musisz wiedzieć, czego ten klient oczekuje, jakie są jego potrzeby, jakie są jego problemy i wtedy pokaż mu, że Ty wiesz, jak rozwiązać jego problem, że Ty przychodzisz tutaj z gotowym rozwiązaniem i wiesz, od czego zacząć, wiesz, jak się za to zabrać, wiesz, jak sprzedać, kupić tą nieruchomość. Więc to jest bardzo ważne, żeby siebie troszkę odsunąć na bok, nie mówić tylko jestem specjalistą w tym, jestem najlepszy w tym, potrafię to, zrobiłam to. Oczywiście wiadomo, że to pod, pod, podkreśla naszą y, sprawczość, naszą skuteczność y, i jak najbardziej o tym mówimy, ale w pierwszej kolejności zajmijmy się klientem i jego potrzebami, na które dopasujemy odpowiednie rozwiązania. Już teraz zasubskrybuj mój kanał na YouTubie i czekaj na kolejny film w każdą niedzielę o godzinie dziewiątej.